To co, zadanie ósme. Co to mamy? Mamy kolbę stożkową, 9,5 czystego bromku potasu, ok. W wyniku całkowitego pochłonięcia wydzielonego bromowodoru w cylindrze otrzymano 80 cm kwasu bromowodorowego, czyli tutaj jest HBr 80 cm. I co tam jeszcze? Z tego roztworu pobrano sobie próbkę 1 cm, którą rozcieńczono wodą, ok, do jej zobojętnienia, dobra, czyli HBr wodorotlenku potasu, czyli KOH. Dobra, zaraz sobie tam napiszemy te dane, czyli co, KBr plus woda. No, myślę, że mogę zrobić tabelkę, żeby tak jakoś to wyglądało. Czyli co, przed tą reakcją produktów nie było zapewne. Dobrze, wodorotlenek skoro ma pH 13, to z tego wynika, że POH jest równe 1, no bo pH plus POH to 14, czyli stężenie OH minusów, może tak zróbmy, w tym wodorotlenku oczywiście, czyli też tego wodorotlenku stężenie, bo to mocny wodorotlenek, czyli dysocjuje 100%, no to wynosi tyle w molach na decymetr sześcienny. Dobrze, tutaj podano też nam objętość, niech to będzie V1 i w takim razie policzymy sobie liczbę moli naszego KOH, czyli pomnożymy sobie po prostu to. No to jeszcze jedno 0. I jeszcze jedno 0 trzeba tam wcisnąć. I to będzie nasz wynik. No.
Dobra, czyli to napisałem sobie w decymetrach, stąd taka mała liczba, no bo przez 1000 podzieliłem, czyli raz, dwa, trzy, tą liczbę. No i tyle mamy w molach tego wodorotlenku. No, to się to nie mieści, ale... No i jego zużyto całkowicie, tak? Tak. Czyli on przereagował sobie w całości tutaj ten nasz wodorotlenek. No to tego musiało przereagować tyle samo zgodnie ze współczynnikami. I czy tam też nam sugerują, że do zera? Tak, do jej zobojętnienia, czyli do całkowitego zobojętnienia. Czyli w zasadzie to nas to nie interesuje, ani to też nie. Wywalmy sobie. No to nie wiem, to sobie zrobimy może jakieś NX na przykład. No i NX. To jest to plus to równa się to, czyli po prostu 0,00069 mol. I to było 1 cm tego, tak? Tak. Czyli tyle mamy w jednym centymetrze moli tego HBr-u. No może sobie napiszemy, tak? W jednym centymetrze mamy 0, raz, 2, 3, 69 mol HBr-u. No to w 80 centymetrach sześciennych ile byśmy tego mieli? X-a tu nie było nigdzie jakiegoś? Nie było. Samego w sobie, nie? To jest 0,0552 mol. Czyli wiemy, ile tego było w molach. Czyli tak, tu była reakcja na początku H2SO4 plus KBr. A, tam jest napisane.
No dobra, czyli wiemy, ile tego było moli. Tego było dokładnie tyle moli. No to skoro tu jest 1 i tu jest 1, no to tego tutaj też musiało być dokładnie tyle samo. Więc zróbmy sobie może, nie wiem, KBR-u na początku, jakoś tak. To jest dokładnie tyle samo, czyli 0, 0, 5, 5, 2 mola. I w takim razie a, no to co? No to trzeba to zamienić na masę. Masa molowa KBr-u by się przydała. To jest 39 plus 80 ma brom, jeżeli się nie mylę. 119 gram na mol. No i co? Z tych dwóch danych policzymy sobie masę tego KBr-u, jaka została zużyta. Czyli te liczby przez siebie pomnożymy po prostu. Czyli to razy to. Wybaczcie, że tak ładnie nie zapisuję wszystkiego, ale robię to na szybko. To jest 6, no myślę, że 57 będzie dobrym zaokrągleniem. Czyli co? Czyli wiemy, że tak, że 100%, czyli cały nasz KBr, to było 9,5 grama. A tu mamy 6,57. No to jaka to jest zawartość procentowa KBr-u? No i rozwiązujemy proporcje. No tam w przybliżeniu 69. No i tu jest i 2 może byśmy zrobili w procentach. Nie było podanego, do ilu miejsc po przecinku to zaokrąglić. No także to tyle w tym zadaniu. Dzięki za uwagę.